No, no co za pizdę robisz?
Kurwa, Subway Surfers, ja pierdolę.
Tylko tor nie w tą stronę, kurwa.
Studio u Borysa, my znowu robimy banger. Jeśli będzie trzeba, to zapłacę za kolejkę dla niej. Jeśli będzie trzeba, to spiszę testament. Jeśli będzie trzeba, zrobię pengę. Studio u Borysa, my znowu robimy banger. Jeśli będzie trzeba, to zapłacę za kolejkę dla niej. Jeśli będzie trzeba, to spiszę testament. Jeśli będzie trzeba, zrobię pengę. Zapisz sobie datę siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy właśnie został spłodzony mój syn Y B T. Zapisz sobie datę najlepiej w kalendarzu. Zapisz sobie datę jedni na tatuażu. Urodzony w Busku, a mieszkam w Warszawie. Bardzo dużo sukipsów to policyjny harem. Na poziomie rapu rzucam kurwa mi o matę. Please don't call me daddy, you can call me rapper. Ty i twoje studio jesteście jak świnia w chlewie. Teraz to zapomnisz, jeszcze usłyszysz ten label. To nie underground, skurwysynu pod podziemie. Nie wierzyli w nas, teraz widać byli w błędzie. Studio u Borysa, my znowu robimy banger. Jeśli będzie trzeba, to zapłacę za kolejkę dla niej. Jeśli będzie trzeba, to spiszę testament. Jeśli będzie trzeba, zrobię pengę.
Spytałem tą grę jak Andrzej Gołota. Możesz czekać, mamy wersję ze złota. Chłopaki, co mają do powiedzenia. Nie podoba się to, do widzenia. Mamy ambicje wyżej niż chmury. Od tego możesz mieć w głowie dziury. Strzelamy wersami niczym granatnik. Piszę w telefonie, bo bym spalił notatnik.
Wersy ze złota i bity jak diament, robimy banger. Jeśli będzie trzeba, no to zrobimy następne. Ale to jebnie, o, Lisu, ale to jebnie. My jesteśmy Marlboro, a wy jakieś kurwa cienkie.
Będziemy ikonami, ale już piszą nam ikonę. Nie w waszym hejcie, a w waszych propsach tonę. Nasze wielki niczym słonie, nasze wielki niczym słonie. W tekstach upisane dłonie, w tekstach upisane dłonie.
Kręci mi się w głowie, jakbym utknął w pralce. Wersy same się robią tak jak w drukarce. Ja zwiedzam Maroko, a wy latarnie. Ja się trzymam, wy jesteście puszczalskie.
To nie opium, suko, to Y B T. My pijemy Lipton, ty podrywaj I C. Myśli o B G, robimy arcydzieło. Young Boys Trap, stąd to się wzięło.
Wchodzimy na górę jak Giewont. Rap sceny od dziś robimy remont.
Bijemy rekordy jak Leo, suko, to nie jest stereo.
Ona się znowu zacięła po koksie, tak jak kaseta wideo.
Tworzę cuda niczym Tyler, robimy coś lepszego niż Cypher.
Ujebany po łokcie w wodzie, czuję się dobrze jak Nemo.
Snosisz tabaka, mam to w kieszeni.
Ładnie, nie?
Uwierz, że świat na gorsze się zmieni.
Świat już się zmienił, dobrze to widać. Y B T to nie twoja liga.
Ładnie, nie?
Za dużo waszych teorii, dziwki to początek naszej historii.
Studio u Borysa, my znowu robimy banger. Jeśli będzie trzeba, to zapłacę za kolejkę dla niej. Jeśli będzie trzeba, to spiszę testament. Jeśli będzie trzeba, zrobię pengę.
O stary, to będzie hit.
Pu, pu, szkrr.